Ale może jest to część tego, jakie pszczoły trzymamy, bo niektóre są naprawdę takie, że na 100 metrów nie dadzą
Właśnie chodzę na cięcie i w rejonach Grójca, Błędowa tutaj wiem, kto ma pszczoły mniej więcej w sadach.
Tego gryzą może.
Te pszczoły są przeważnie w ulach warszawskich zwykłych. Ja kiedyś zajrzałem do takiego ula, to nawet nie wiedziałem, że... Ja to na początku myślałem, że ten ul jest pusty. Wyciągam, kurczę, to ocieplenie, a tam jest normalnie tyle kitu, tyle tego wszystkiego, on po prostu je postawi, niech one sobie tam żyją, niech ta werroza tam się rozmnaża, żeby tylko te pszczoły zapyliły tam. I nie to, że to, kurde, powinno być spalone czy gdzieś, bo to zaraza, kurde, na cały świat idzie. Nawet nie wiem, czy on to do weterynarza zgłosił, że te pszczoły ma. Po prostu są, bo są, no.
Ale wiesz co, ja rozmawiałem ostatnio, jeśli jeszcze tylko bym mógł, tak przy okazji się zgadaliśmy z jakimś takim sadownikiem tam z Białej Rawskiej, który ma tam ponad 20 hektarów jabłek i się dowiedział, że ma pszczoły i tak widziałem, że no z jednej strony zainteresowało go to, ale później mówi, wiesz co, ale nie poproszę cię o nic, dlatego że ja będę przestrzegał i ja mam 20 sąsiadów, co mają te pszczoły i spośród nich 18 też będzie przestrzegać, ale trafi się dwóch, czy nawet jeden pryśnie i później będziesz miał pretensje do mnie, więc no bardzo bym chciał, ale dzięki, tak?
Znaczy ja... Chciałby, ale...
Z drugiej strony już tobie mówiłem, miałem taką propozycję gdzieś tam z Zabiałej, żeby wywieźć ule po 200 zł za ul, ale ja nie chciałem, tak? No bo powód jest dokładnie ten sam. No co z tego, że dostanę parę groszy, tak? A później będę się bujał, tak jak mówisz, rok albo i dwa, nie?
Pusty ul będzie przy.
Żeby... Hmm?
Pusty ul będą.
No policzysz koszty wziąć nawet tego badania laboratorium tych pszczół i gleby i tam jeszcze roślin, to przecież to lepiej kupić gotowe odkłady i koniec.
No ale...
Chyba taniej wyjdzie i przynajmniej bez stresu, bez nerwów.
Chyba tak.
No nie, każdy z nas będzie walczył, żeby przeżyła. Nie będzie tak, że o, mała, to ją spalimy. Nie, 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 będziemy walczyli, żeby przeżyła.
Chińczyki będą robiły pszczoły na baterie, będą latały już na pilota, będą pojechać.
Znaczy... No będzie drugi temat właśnie odnośnie tego zapylania mechanicznego, ale tutaj to bym się sugerował, bo ile tych robotów by potrzeba i ile to będzie kosztować.
No taki jeden robot jak pół <laughs> odkładu.
Ale Chińczyków też jest, każdy zrobi jeden robot, to
To wtedy ile te jabłka, owoce będą kosztować też, no.
Kontrol jest, każdy niech zrobi tylko 10 nacisk.
Nikt nie chciałby kupić kilo jabłek za 50 zł, no bo... Za drogo.
Nikt nie kupi przede wszystkim.
No, nikt nie kupi.
No, to sobie kupi mandarynkę za 5.
No mandarynki też będą drogie, bo jeszcze pszczoły będą z eksportu, to jeszcze droższe.
Jedynie co mogę powiedzieć, to jest naprawdę już duża wiedza tych sadowników. Oni wiedzą, że ten owad jest potrzebny. Dużo ludzi się pyta przeważnie o młynarki, o te trzmiele, o pszczoły. Czyli oni wiedzą, co to daje.
Oni wiedzą, bo przecież Ogrodnictwo jak jest zintensyfikowane, to oni nie uzyskają dużego plonu, jeżeli nie jest dobra zapylona, na przykład truskawka. Co z tego, że zrobi nasadzenie 55 tysięcy sadzonek na hektar, a zbierze 3,5 tony zamiast 30, bo nie ma zapylacza. Także oni sobie zdają z tego sprawę.
Zdają sobie z tego sprawę.
Tak samo w rzepaku, no plon jest większy o 20% i lepszy jakościowo, no to przecież ludzie oni też o tym zaczynają wiedzieć.
Ale z tymi rzepakami to też tak ostrożnie, bo są rzepaki, na których pszczoła jeszcze nie była i nigdy nie będzie. Ja miałem 40 hektarów pod nosem i byłem zdziwiony, bo tak w przybytku w ulach to tak niezbyt. Deszcze, to było 3 lata temu, deszcze były ok. W pole rano nie ma pszczoły. W południe nie ma pszczoły. No to może na wieczór nie ma. No to w nocy nie chodziłem.
A byłeś, sprawdzałeś?
W nocy słodyszek go atakował.
Nie takie pszczoły były tutaj.
Rzepaki opryskują czymś, co ma przez 6 tygodni odstrasza owady.
Nie było ani pszczoły jednej, nie.
Dlatego pod koniec kwitnienia teoretycznie zaczyna się zbiór miodu. I to wiele osób już potwierdziło, że od samego początku nie ma, a na końcu zaczynają nosić.
Znaczy, ja taką sytuację miałem w tym roku na akacji. No, akacja kwitła jak bandura, a żadna pszczoła nie poleciała na akację, aż mi było dziwno, kurczę, nie ma żadnego pożytku, ona siedzi w ulu. Mówię, co się dzieje? A okazało się później, dowiedziałem się, że była tak wysoka temperatura, że ta akacja nie pyliła.
Nie, tak, nie nektarowała.
Ja zauważyłem, że pszczoły to nie latają na rzepak zimowy, tylko na wiosenny, bo jak powymarzały te zimowe, to na tych wiosennych rzepakach to widziałem dużo pszczół, na tych wiosennych rzepakach, które posiewały tam u nas przynajmniej. A zimowe właśnie rzepaki to są rzadko odlatywały.
Może po prostu była inna odmiana.
Tak, no wiosenny, a zimowy to już wtedy w ogóle.
To znaczy według literatury to wiosenny ma połowę wydajności zimowego.
Ale pszczół dwa razy tyle.
No, odmiana albo to pryskanie, no nic innego. Ja bym się w kierunku tego drugiego, to nie wiem, gdzie ja to słyszałem. Ktoś mi opowiadał, że jest coś takiego, ale tego nikt o tym nie mówi. Po prostu można to kupić, natomiast nikt nie mówi o tym środku. Odstrasza wszystko. Przez 6 tygodni działa.
Może
Ciekawe, czy odstrasza złodziei też tych uli.
Ich nie chcę.
Ja mam znajomego, który najpierw przywozi 4 ule, bo tyle mu wchodzi w samochód. Po 3 dniach przychodzi, patrzy, czy one latają i pracują. Jeśli pracują, przywozi 40. Jeśli nie, wywozi gdzie indziej.
No może to jest jakiś rozsądny pomysł.
A jak przywozi, to następny i tak nie ma uli już.
No, też się zdarza niestety w tamtym roku.
Pan Fatima, było i nie ma.
Ale to jest smutne, bo nie kradnie tego zwykły Kowalski, który tam chodzi sobie po drodze, tylko kradnie pszczelarz albo na zlecenie pszczelarza.
Pszczelarzowi.
Ale słuchaj, ja podjechałem ostatnio do gościa gdzieś tam też na rzepak postawić, z tym, że ja staram się u kogoś stawiać.
Na pewno, na pewno, na pewno.
Albo za płotem, albo pod nosem, albo żeby ktoś widział.
Za płotem nie stawiaj. Już ci mówię, nie stawiaj. Ja miałem za płotem, już ich nie mam.
Aha. No ale często powiem ci, z drugiej strony płota to mało kto chce, żeby postawić.
Ale płotu też nie ma tam.
Jednak świadomość tego, że bo możesz postawić w środku pola i wtedy nikt nie ma na to wpływu. Możesz postawić za płotem, z drugiej strony płota mało osób mówi. Ludzie się jednak boją. Jeśli jedziesz drugi rok, to on cię z rękami, bo wiadomo, jakiś tam słoiczek czy parę słoiczków zostanie i z rękami tylko dzwonią, kiedy przyjedziesz z pszczołami. Natomiast zazwyczaj stawiasz z tamtej strony płota i ja mówię, a rozwijam pasiekę i tak dalej, uli. A ile chcesz? Tam na rzepaku stoją. Ile chcesz? Słuchaj, ile chcesz? I niekoniecznie pszczelarz, więc...
No ale to wiesz, to ty dostajesz informację, a co z tą informacją ty fizycznie zrobisz, to już jest...
No właśnie o to chodzi, nie? A jeżeli tak powiedział, że no chcę, no to może bierz, nie?
Ale definicja można
Śmiało, śmiało.
Tak.
powiedzieć, bierz, bo moje, tak?
Tak.
Pakuj tylko,
A to sąsiada.
Tak.
żebyś do wieczora wywiózł.
No. Byle do jutra ich nie było.
No ja myślę, że te nasze znikanie uli jest coraz gorsze i niedługo będzie równo niepokojące jak te
Czyli wieczorem.
Nie.
opryski, o których mówimy, bo naprawdę coraz więcej jest, albo jest coraz lepsza komunikacja i coraz więcej wiemy, albo jest to coraz częstsze, bo to jest naprawdę
I warroza i No tak.
Znaczy, inaczej, warszawski ul, taki powiedzmy z lat 60.
łatwy łup za duże pieniądze.
czy 70., gdzie tam ktoś miał przy domu 5-10 uli, ten ul zazwyczaj ważył 100 kilo plus, tak, 100 plus i...
No ja mam takie dwa. Na dwóch też nie jesteśmy chłopem, ale ciężko jest dygnąć.
A wielkopolski styropian to sobie no tak śmiało i...
Łapiesz i idziesz, nie?
Podaję jak pustą paczkę, jak karton pusty, tak?
Dębowe takie fest worek, to
No, tak.
Dokładnie.
Niestety trzeba alarmy montować.
To co, do
Tak, ja krótko.
No i powiedz parę słów o co chodzi.